Cześć moje niedźwiadki, witam was na moim kanale, ja jestem Gryzli i jestem dzisiaj znowu w mojej kuchni. A dziś chciałem do was przyjść z filmem makaron z twarogiem na dwa różne sposoby. Jeden sposób będę prezentował ja, czyli z boczkiem na tłusto, a drugi sposób będzie prezentować moja kamerzystka, czyli Natalia. A jaki to będzie sposób?
No słodko, z dzieciństwa.
Więc zapraszam do oglądania. Hej! No to jesteśmy tutaj i zaczniemy sobie od stawiania wody na makaron. Więc dajemy pół garnka wody. Myślę, że każdy z Was umie stawić makaron, więc nie muszę tłumaczyć tu jak to i co i jak. Ale i tak będę sobie gadał swoje głupoty. Lejemy pół garnka wody. Do tego wsypujemy łyżeczkę soli. Oczywiście sól himalajska najlepsza. Podpalamy gaz. I czekamy, jak woda będzie się gotować, to do Was wracam. Mleczko, kochani, maka woda na makaron się gotu gotuje, przepraszam. Więc wsypujemy nasz makaron do brusia z Biedronki. Wsypujemy cały litr makaronu, cały siedemset pięćdziesiąt gram makaronu. Przemieszamy sobie. I makaronik ma się gotować cztery minutki. Wracam do Was, jak będzie gotowy. Moi drodzy, gdy już makaron jest ugotowany, po czterech minutach ubieramy nasze piękne rękawice, które już dobrze znacie, które przydałoby się wyprać. Bierzemy makaron, odlewamy go. Chociaż raz w życiu mógłby się nie przykleić. Jak robię odcinek. Ale po co? Utrudnijmy Peterowi pracę. Odlewamy makaronik. Przelewamy go zimną wodą. Dobrze. Myślę, że wystarczy.
No, się tam stoi.
No i odcieka. I za chwilę do Was wrócimy, jak będziemy dzielić go na równe połowy. Najpierw zaczniemy od sposobu kamerzystki,
Bo jest na zimno.
bo jest na zimno. Więc może powiedz, co robisz.
Próbuję tworzyć twaróg. Na chwilę obecną.
Powodzenia. Szczęśliwość rzeczy martwych.
Ach, ten twaróg, czym by bez niego był ten świat?
Mhm, zobaczymy, jak ty się będziesz męczył. No to wkładamy sobie go do miski. Nie ma nic z tym dziwnego. O, proszę. To odkładamy. Bierzemy widelec, coś z tego tak trochę ten.
Tak trochę ten, kochani.
Widelcem rozpaćkujemy. Bo dlaczego by nie? Bierzemy śmietanę. Ke. Śmietankę.
Śmietankę wzięliśmy dwunastoprocentową raczej.
Tak. Ups. No i to potem mieszamy chwilę sobie, żeby wiedzieć, czy już, czy nie już.
A po czym będziesz wiedziała, czy to już jest dobrze wymieszane?
No będzie takie w jednolitej masie, nie? Nie będzie nigdzie tej śmietany luzem tak sobie nie będzie latać. Potem jeszcze dosypujemy do tego cukier.
Ile cukru?
Nie wiem. Na oko. Trzeba będzie posmakować później. Się okaże, czy jest wystarczająco, czy nie. Mamy na początek tylko. Zobaczymy. No i wszystko ładnie widelcem sobie tak gnieciemy.
Mieszamy, gnieciemy, jak to lubi.
No bardziej gnieciemy, żeby się wszystko ładnie połączyło, żeby to śmietana nigdzie cała się połączyła z twarogiem. I tak so, mieszamy. Tak o. Co się ze mnie śmiejesz?
Nie śmieję się. Czuć stres w twoim głosie.
<clears throat> Wcale nie. No jest okej. Smakujemy. Cukru jeszcze dosypiemy. Mało słodkie. Mieszamy dalej.
No, teraz jest okej.
No i co? Teraz pewnie dodajemy makaron do tego, tak?
Tak.
No to teraz leć po makaron.
No nie, no, trzeba najpierw podzielić.
Że Gryzli nie jest profesjonalnym kamerzystą, to zrobił fail. I niestety makaron już mamy wsypany do miski, bo się skapnąłem, że przypadkiem nie włączyłem nagrywania. Więc jak już przesypiecie sobie makaron do miski, to mieszacie sobie go.
Z twarogiem. Normalnie. Nie ma żadnego wow. Tym.
I oczywiście ten makaron jest na dwa dni, to nie jest tak, że my to wszystko zjemy dzisiaj. Tylko oczywiście zjemy to w dwa dni, albo i nawet trzy. Po prostu zrobiliśmy sobie obiad na więcej dni. Albo śniadanie, jak to woli. Brawo, kochana kamerzystko.
Odkurzacz pozbiera.
Jesteś w tym momencie ocipciana.
Aha, aha. Odkurzacz przyjdzie i pozbiera, tam się już upominał. No, jest wymieszane, jest pyszne.
Jest wymieszane.
To proszę.
I może teraz ja sobie posmakuję tego.
No to smakuj. Mam to dalej.
Od razu. Więc trzymaj kamerę. Od razu ja będę smakował. Mały makaron. Trochę muszę go zjeść.
No już, wystarczy, no.
Moi drodzy.
Przyznaj to, że jest pyszne, no przyznaj to.
No co, no makaron jest dobry, no już. Damy trochę za słodki. Ogólnie rzeczywiście makaron z dzieciństwa. Pamiętam, że w szkole kiedyś na stołówce na obiady taki makaron robili. Był dobry. No jest dobry, no jest słodki, jest dobry. Przechodzimy teraz do mojej części, czyli makaronu na tłusto. Jo. Więc moi drodzy, lecimy z moją wersją makaronu. Mój makaron będzie na tłusto. Odpalamy patelnię. U mnie zawsze się robiło taki w domu makaron. Natalka mówi, że dziwny, dziwny sposób. Wrzucamy do tego smalec. Czekamy ładnie, aż się ten smalec nam rozpuści. Potem do smalcu dodajemy boczuś. I będziemy wszystko razem mieszać. Może wrzucę do was, żeby was nie zanudzać, jak się smalec rozpuści ją. Jak już smalec się rozpuścił, to wrzucamy na to boczuś.
Pięknie, ładnie. No i smażymy. Wracam do Was, jak boczek będzie usmażony. Moi drodzy, mam już no tutaj usmażone skwareczki, ale zanim skwareczki przechodzimy do makaronu. Już do Was wracam. No moi drodzy, otwieramy twaróg.
Męcz się, męcz.
I teraz lecimy sobie. Ja sobie to układam warstwami. Dajemy trochę makaronu. Na to dajemy twaróg. Ale ten papier jest taki wodnisty, co?
No bo z tym płynie z twarogu, nie?
Co papier rzuciłem. Na to dajemy twaróg. Kruszymy go ręką, o. Tak, pięknie, ładnie.
Cały?
Sobie pokruszymy twaróg. O. Teraz mamy pokruszony ładny twaróg.
I ładne, brudne ręce.
Także opłukam sobie ręce i wracam. Gdy już umyję sobie ręce, to wymieszamy sobie tutaj ten makaron z tym twarogiem, co go dodałem. Tak o.
Przecież miałeś warstwy robić.
Ładnie. Nie będę robił warstw, bo się zgubiłem w tym i bez sensu. Teraz dajemy sobie boczek i tłuszcz.
Jezu, ty to z tym smalcem tam wlałeś?
Tak, no boczek i tłuszcz dajemy.
Mhm.
Na to dajemy makaron. I wszystko ładnie wymerdamy sobie zaraz. I wszystko ładnie sobie tutaj ugniatamy, mieszamy. I tak to, to wygląda. A serce boli, takie jest tłuste.
No.
Ale nie jem często takich potraw, więc no całe szczęście, więc raz na jakiś czas to nie grozi. No jest, wydaje mi się. Teraz oto pokażę Wam tutaj dwa makarony. Porównajcie sobie wygląd. Makaron Natalii, makaron mój. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Zapraszam na moje social media. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Wracam do Was z powrotem, bo zapomniałem o degustacji, więc degustuję tutaj Natalki jeszcze. Dobry, słodki.
I mój dobry, strasznie tłusty. Który wolicie, wybierzcie sobie sami. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.